Cześć, Jacek Koskiera, Akademia e-Marketingu. I teraz w tym nagraniu znowu wrócimy trochę do Canvy. Chciałbym, żebyś po prostu trochę lepiej jeszcze poznał właśnie ten program, dlatego że jest tego wart, bo możesz tu robić naprawdę dużo, dużo fajnych rzeczy. A więc wejdź sobie teraz właśnie na Canvę, zaloguj się do swojego konta, tu być może masz już jakieś swoje projekty wcześniejsze. Natomiast teraz sobie po prostu przejdziemy poszczególne funkcje tak, żeby było to dla Ciebie bardziej zrozumiałe i żebyś wiedział, jak jeszcze je wykorzystywać. Więc wejdźmy sobie na przykład w taki przykładowy wpis na Facebooka, bo to pewnie najczęściej będziesz wykorzystywać. Ok, tu nam się już otworzyło. Tutaj będziesz miał zawsze na górze ostatnio używane jakieś właśnie szablony, z których korzystałeś. Tu, jak wiesz, masz szablony do wyboru, więc jest ich bardzo dużo i z pewnością coś tam dla siebie możesz wybrać od razu z tych szablonów, żeby je po prostu przerabiać. Natomiast bliżej zajmiemy się teraz tutaj tymi zakładkami. Tu, jak wiesz, masz właśnie różnego rodzaju zdjęcia, z których możesz korzystać, możesz je wykorzystywać do swoich tutaj różnych prac. Tak jak mówiłem, masz tutaj zdjęcia te z symbolem dolara, masz zdjęcia darmowe, gdzie po najechaniu myszką właśnie wyświetla się napis darmowe. I tu masz jeszcze takie zdjęcia właśnie z taką koroną, tak, że pro. Więc jak chciałbyś tutaj sobie to konto upgrade'ować, tak, masz tutaj wypróbuj Canva Pro, no to możesz ewentualnie korzystać z tej wersji płatnej Canva, wtedy te zdjęcia właśnie z tą koroną, one też będą dla Ciebie dostępne. Natomiast uważam, że szczególnie na początku tutaj Twojej, że tak powiem, przygody z marketingiem, no nie ma takiej potrzeby, bo dużo jest tych zdjęć darmowych, które spokojnie tutaj Tobie mogą wystarczyć do tego, żebyś robił naprawdę fajne, ciekawe prace. Warto wiedzieć, że właśnie tutaj masz też możliwość wyszukania sobie konkretnych zdjęć, tak, o konkretnej tematyce. Tu masz też, podobnie jak w szablonach, taką rozwijalną, taką widzisz tutaj taki slider, gdzie tutaj możesz też sobie właśnie przeklikać i na przykład wybrać o zdjęcia dotyczące komputera, online, tak, home, laptop, więc są już tutaj takie, <laughs> jak widzisz, takie dziedziny, takie tematy, które by mogły nas też interesować. Natomiast w wyszukiwarkę możesz wpisać dowolną jakąś frazę, czy po polsku, czy po angielsku i też tutaj Canva wyszukać te zdjęcia dostępne w tym momencie w jej zasobach, tak? Także jest to bardzo proste. Przykładowo klikasz laptop I tutaj wyświetlają się wtedy wszystkie takie no, w jakiś sposób powiązane z tym hasłem. Tu od razu automatycznie Canva Ci zmieniła na takie no, podobne wyszukiwania, tak? Jakieś podobne frazy, więc już jest notatnik, jest netbook, od razu, tak? Coś, czego nie było wcześniej. Także też masz takie automatyczne podpowiedzi. I tu wtedy z tych zdjęć sobie oczywiście wybierasz. Także jest co robić, naprawdę dużo fajnych postów można zrobić. Ok, następny element, który zresztą właśnie jak widzisz nazywa się elementy. Elementy, kształty. W każdym bądź razie tutaj najróżniejsze masz rzeczy, które rzeczywiście dosyć często mogą być przez Ciebie wykorzystywane. To, co pewnie najczęściej będziesz wykorzystywać, to na przykład mogą być siatki, kształty, ramki. I teraz czemu to służy? Jeśli chodzi o siatki, tutaj zróbmy sobie wyświetl wszystko, bo tu tych siatek masz bardzo, bardzo dużo. To jest nic innego jak już taki podział Twojej pracy, no, Twojego tego zdjęcia, obrazka na poszczególne pola, gdzie później możesz wkładać jakby zdjęcia i one się będą automatycznie dopasowywać do tego pola. Więc jak widzisz, tu zaczyna się od jedno zdjęcie, tak, później już jest podział na dwa, różne konfiguracje tych dwóch zdjęć i coraz więcej, coraz więcej, aż tutaj no, masz naprawdę już, im niżej zjedziesz, to taka już jest sieczka, bo bardzo, bardzo dużo tych pól się pokazuje. Generalnie do wpisów na Facebooka, do różnych tych prac, no nie zalecam większego podziału niż na 4 pola, tak? Więc to, co najczęściej będziesz pewnie wykorzystywać, to albo jedno właśnie zdjęcie, albo podział taki na 2 lub 3, czasami może się zdarzyć na 4. I to działa w bardzo prosty sposób. Jeśli przykładowo chciałbyś taki podział, tak? Załóżmy ten, klikasz, on tutaj wskakuje i tu masz automatyczny właśnie podział już na Twoje jakieś zdjęcie. I teraz jeśli wrócimy do zdjęć i załóżmy sobie, wrzucimy taką fotkę i teraz trzeba ją przeciągnąć, tak? Złapać lewym przyciskiem myszy i przeciągnąć w któreś z tych trzech pól, tak? Tam, gdzie byś chciał. Załóżmy, że chcemy ją tu na dół. O, widzisz? I ona już tutaj na dole, pod tym jakby obrazkiem, już widzisz, że ona tam wskoczyła. Po prostu puszczasz wtedy lewy przycisk myszy i już tam masz tą fotkę. I załóżmy, chcemy jakieś inne zdjęcie. No teraz ja nie będę tam specjalnie szukał jakichś tam zdjęć, które by do tego pasowały. Po prostu klikam drugie zdjęcie, żeby Tobie tylko pokazać, jak to wygląda. I robię dokładnie to samo i to zdjęcie przeciągam tu na dół i już widać tam pod spodem, że ono wskoczyło. Puszczam i mamy już dwa zdjęcia umieszczone w tym szablonie, w tej właśnie takiej no, takiej ramce, tak? I mamy jeszcze to pole. I teraz oczywiście możemy tu wrzucić trzecie zdjęcie, no tylko, że jeśli chcemy dodać też jakiś tekst na tej naszej grafice, no to może być on mało czytelny na trzecim zdjęciu. Tak, jeśli go dodamy na zdjęciu. No chyba że właśnie wrzucimy tutaj takie zdjęcie, gdzie swobodnie ten tekst będziemy mogli dodać. Na przykład mogłoby być coś takiego. No i tutaj powiedzmy możemy jakiś nieduży tekst umieścić, tak, na ekranie tego monitora. No ale generalnie jak tu będzie zdjęcie, jak chcemy dodać jeszcze tekst, to może to być nieczytelne. Może to być nieczytelne, więc jak to zrobić? Co z tym fantem zrobić? No albo musimy dodać sobie takie zdjęcie, powiedzmy, nie wiem, albo zrobimy niebo. Takie mało, że tak powiem, inwazyjne, żeby spokojnie tekst na tym dodać. Więc poczekaj, ja usunę teraz to. O, mamy dalej znowu te szablonowe chmurki. No i teraz jeśli planujemy tutaj tekst na tej górnej części naszego obrazka, no to możemy wybrać sobie, tak, jakiś obrazek taki, czy z jakimś krajobrazem takim stonowanym, czy właśnie jakieś niebo, czy jakąś taką zieleń, trawę i tak dalej, tego typu rzeczy jakieś, żeby ten tekst nam się tu dobrze wpasował. Załóżmy, kliknąłem ten obrazek, aczkolwiek on jest płatny i widzisz, i tu od razu jest znak wodny Canvy i no, taka kratka, żeby nie można było użyć. Znaczy, no, jak użyjesz, to będzie po prostu ze znakiem wodnym Canvy i z tą kratką, więc no nie bardzo, tak? W każdym bądź razie tak od razu widzisz wtedy, że to jest zdjęcie płatne, więc jakby nie możemy go tutaj użyć. Tu mamy darmowe, tak? I klikamy i tutaj mamy już to zdjęcie i możemy tu w miarę spokojnie ten tekst umieścić, jeśli on jeszcze byłby mało widoczny, tak? Spróbujmy. Umieśćmy sobie jakiś nagłówek. Napiszmy OK. Mamy taki przykładowy tekst na grafikę. OK, jeśli byłby czarny, byłby rzeczywiście tutaj dosyć widoczny. Możemy sobie tutaj trochę go, powiedzmy, modyfikować. Ale możemy też zrobić takie manewry, że załóżmy, zrobimy go jakoś taki szary, on wtedy, no okej, jest mało widoczny, ale co możemy zrobić? Zobacz. Możemy zrobić kombinację, wyjdziemy sobie tu z tych siatek i na przykład wejdziemy w kształty teraz i zobacz, Klikamy sobie przykładowo kształt takiego kwadratu. Jak mamy tutaj na bocznych polach takie właśnie też małe kreseczki, to znaczy, że możemy za to przeciągać, tak, a nie tylko w rogach. <clears throat> O, i możemy zrobić sobie coś takiego. Tekst sobie wyśrodkujemy i ten nasz prostokąt możemy zrobić przykładowo. O, widzisz, tu nam się dopasował do zdjęcia i kolory nam pokazał, jakie możemy użyć, które będą z tym spójne. Załóżmy taki ciemniejszy kolor i zobacz, i całkiem nieźle to już na przykład może wyglądać, taka grafika. Więc pamiętaj, że masz tutaj różne dostępne opcje, to jest tylko Twoja jakby wyobraźnia i kreatywność, jak z tego korzystać. Ja tylko daję Ci pewne podpowiedzi, jak właśnie z takich rzeczy możesz w fajny sposób korzystać. Tu można jeszcze inną rzecz na przykład zrobić. Załóżmy, wyrzućmy sobie to, wyrzućmy sobie tekst i możemy zrobić tak, że na tym zdjęciu, które tutaj masz, mamy tutaj przykładowo ramki. I te ramki są też o tyle fajne, że właśnie możesz w tą ramkę wpasować wtedy też swoje zdjęcie. Ono się dopasuje do tej ramki. Jak widzisz, one też mają najróżniejsze kształty, te ramki. Tu naprawdę, zobacz, nawet są litery, są cyfry, tak? Różne, różne rzeczy. I to jest też bardzo fajny sposób na urozmaicenie właśnie tej swojej grafiki, bo przykładowo możesz dać, załóżmy, coś takiego. Tu możesz zmniejszyć sobie to jeszcze, dopasować do tego Twojego obrazka, tak jakbyś tam sobie życzył. I teraz na przykład wejdę sobie w zdjęcia, no wybiorę, nie wiem, ludzie. O, tu przykładowo, czy jakieś zdjęcie stąd, czy to będzie Twoje zdjęcie, to w tym momencie nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby tylko tutaj pokazać, jak to może wyglądać. Proszę bardzo, klikam i to samo, zobacz, przeciągam to zdjęcie i ono wskakuje mi w tą ramkę. I jest właśnie tak powyżynane. Więc to jest też taki element, który możesz fajnie wykorzystać w swoich pracach. Właśnie takie ramki w różnych kształtach, do którego automatycznie zdjęcie się dopasowuje, więc to jest naprawdę świetny sposób. Ok, a gdybyś chciał zrobić inaczej, tak? Nie na zdjęciu tekst wpisać, tylko tutaj na tej części, no na jakimś gładkim tle. Jak to zrobić? No, pousuwamy sobie to teraz.
Usuniemy też to zdjęcie. No właśnie, bo mamy tutaj takie chmurki i teraz jak tu napiszesz tekst, wrzucimy tekst, to będzie ten tekst no, na tych chmurkach i jak to ściągniesz, no to ten obrazek jakby zostanie. Więc jak zrobić tutaj gładkie tło? No, mamy tu niby przycisk w tym menu tło, ale jeśli skorzystamy w tym momencie z tego, a jesteśmy na szablonie z siatką, to Canva traktuje tło jako ten obszar pod siatką, a więc te linie tu widoczne w tym momencie białe, które są, to jeśli na przykład klikniemy, że chcemy takie tło, to zobacz, wskoczyło nam to tło, ale właśnie siatka jest na wierzchu, tak? Siatka, w którą możesz wrzucić zdjęcia. Więc no, nie o to nam chodziło, tak? Ok, cofniemy zmiany. Tutaj masz taką strzałeczkę, cofnij. <clears throat> I mamy z powrotem to białe tło, więc no jak zrobić to tło tutaj jednolite? Musimy znowu wykorzystać elementy, tak? A więc albo wykorzystujesz zdjęcie o takiej stonowanej kolorystyce, żeby móc tam rzeczywiście napis umieścić, żeby on był widoczny, albo wchodzisz w te elementy i wykorzystujesz kształty. I wtedy tutaj jak sobie wejdziesz w kształty, weźmy sobie właśnie przykładowy ten kwadrat i wystarczy ten kwadrat tutaj dopasować właśnie do tego pola, tak? A więc jakby zakrywamy tą część tej naszej siatki. Ok. Powiedzmy, że tu jest dobrze, no może minimalnie jest ok. I wtedy możemy to tło w dowolny sposób właśnie też edytować, a więc zmieniać jego kolorystykę. Możemy <clears throat> tą kolorystykę właśnie jakoś sobie tutaj zrobić jaśniejszą, ciemniejszą z tych wybranych, z tej palety kolorów, albo po prostu tu już dowolnie, tak? Tu na przykład, nie wiem, byś chciał zielone, no to sobie tym suwakiem i tym punktem sobie tutaj widzisz, dopasowujesz. To tło się zmienia od razu dynamicznie, a więc widzisz, jak ono będzie wyglądało, tak? Więc załóżmy, nie wiem, wpadłby Ci szalony pomysł, że chcesz takie właśnie zielone, to możesz jak najbardziej tak zostawić i masz taki kolor tła i wtedy jak najbardziej tutaj możesz wrzucić sobie na to jakiś wybrany tekst, tak? I oczywiście ten tekst możesz też dowolnie edytować, zmieniać czcionkę.
I tutaj po lewej stronie masz bardzo duży wybór czcionek. Jak widzisz, tutaj masz czcionki polskie, a więc tu nie będziesz miał problemu z polskimi znakami O, E, Z i tak dalej. Tak, więc to jest też fajne ułatwienie. Tu możesz zmieniać wielkość, kolor, pogrubienie, tak, kursywa, podkreślenie, tutaj wyrównanie, a więc środek, prawa, lewa. Tutaj zmiana właśnie na takie wielkie litery czy małe litery, też fajne, bo nie musisz tego przepisywać. Tutaj możesz dać właśnie listę, a więc jeśli chcesz wypunktować parę rzeczy, to właśnie w ten sposób to się zrobi, albo 1, 2, 3, albo takie kropki. I odstępy między wyrazami, no tu powiedzmy byśmy musieli coś jeszcze napisać przykładowo. I teraz te odstępy do czego służą? Odstępy między literami, a więc widzisz, rozciąga, tak? I większe odległości są między literami. I odstępy, jeśli chodzi o wysokość wiersza, tak? Bardziej ciasno lub właśnie tak w pionie bardziej rozstrzelone. Więc to też pozwala Tobie fajnie dopasować ten tekst do Twojej grafiki. Ok, jak wrzucasz tylko właśnie stąd, tak jak ja teraz wrzuciłem, to tu masz właśnie widoczny ten tekst, który Tobie zostanie tu wrzucony i tu jest od razu nagłówek i taki podnagłówek i to jest zgrupowane. Żeby to rozgrupować, jak albo chcesz osobno to w ogóle edytować i jakoś jeszcze rozdzielić, albo zupełnie wyrzucić na przykład podnagłówek, no to musisz kliknąć tu rozgrupuj i wtedy już na dwa elementy osobne to Ci się rozgrupowało. Możesz wtedy usunąć na przykład sobie ten element i masz tylko tutaj to, tak? I załóżmy sobie to wyśrodkujemy. I tu jeszcze też Canva podpowiada, jeśli chodzi o usytuowanie takiego pola tekstowego. O, widzisz, pojawiła się taka różowa kreseczka w poziomie, a więc to oznacza, że jest teraz na środku w poziomie ten tekst, tak? Jeśli też, o, w pewnym momencie tu ustawimy, pojawia się pionowa kreska i to oznacza, że jesteśmy centralnie na środku tego pola. Więc też można to bardzo wygodnie pozycjonować. Tu mamy jeszcze takie przyciski jak powiel, a więc po prostu skopiuj ten tekst, tak? Pozycja, a więc tu pozycja z przodu, z tyłu, z lewej, z prawej, a więc też pozycjonujesz ten tekst, bo czasami chcesz, żeby on się był na jakimś zdjęciu, które tutaj gdzieś go zasłania trochę może, to wtedy musisz go dać do przodu, wysunąć ten tekst, więc tu wtedy wchodzisz w pozycję.
Tutaj styl tego tekstu, jeśli dodajesz następny tekst, a tego na przykład nie skopiowałeś, bo najprościej to skopiować, ale jeśli nie, to możesz też styl tego tekstu skopiować na kolejny, tak? Tu mamy jeszcze możliwość ustawienia przezroczystości, tak? I to dotyczy zarówno zdjęć, jak i tekstu, więc możesz tutaj tą przezroczystość sobie ustawiać, więc to też jest fajna opcja, czasami wykorzystywana. Ja to wykorzystuję najczęściej, jak daję na przykład swoje imię i nazwisko na grafice gdzieś na dole, to wtedy, żeby to nie było już tak wyraziste, żeby nie biło tak po oczach, to też właśnie korzystam z tego suwaka przezroczystości, ale to imię, nazwisko też wtedy jest. Także tak tutaj to wygląda. Możesz też do tego zdjęcia dodać łącze, a więc jeśli ktoś tutaj akurat teraz zaznaczony mamy ten fragment tekstu i ktoś by kliknął na ten tekst, to jak wpiszesz tutaj stronę, do której ma go przenieść, to będzie to służyło jak taki przycisk. Więc też to jest fajna opcja, z której można skorzystać. Ok, to jesteśmy już w zasadzie, można powiedzieć, w domu, <laughs> bardzo dużo wiesz. Tu mamy kolejne dwa przyciski, muzyka i wideo, ale to głównie używane jest przy robieniu prezentacji jakichś multimedialnych i tu w wersji darmowej jest to dosyć mocno ograniczone, by trzeba było mieć tą wersję płatną. Tu mamy tła, więc no tu sobie też troszeczkę powiedzieliśmy o tym. Tła generalnie no, najłatwiej i najczęściej będziesz wykorzystywać, jeśli nie będziesz korzystać z siatki, tylko właśnie z takiego czystego szablonu, tak? A więc <clears throat> wtedy po prostu masz jakiś szablon w jakimś kształcie, klikasz tło i na cały ten szablon to tło Ci wskakuje i tam dowolnie już możesz umieszczać sobie zdjęcia bez takiej siatki, tak, w której te zdjęcia się pozycjonują. Tutaj masz zakładkę przesłane, a więc tutaj przesyłasz po prostu swoje obrazy, swoje zdjęcia po to, żeby je też wykorzystywać właśnie w tych różnych grafikach. Foldery to praktycznie, no możesz tu po prostu sobie grupować pewne swoje prace, tak, w folderach. Ale tu jest jeszcze fajna rzecz, w tej zakładeczce więcej, bo tu między innymi masz na przykład Pexels, Pixabay czy Emoji, więc możesz jakby na swoich grafikach umieszczać też takie emotikony, ale tu właśnie jeśli chodzi o Pixabay czy Pexels, to są dwa fajne portale ze zdjęciami zdjęć, bardzo dużo grafik czy zdjęć właśnie też takich darmowych, więc jak sobie tu na przykład klikniesz Pixabay, to widzisz, tu się już wyświetla właśnie ta ikonka Pixabaya i tu masz zdjęcia dostępne jeszcze właśnie z tej platformy Pixabay. I tu jest bardzo, bardzo duży wybór darmowych zdjęć, więc oprócz tych zdjęć, które masz bezpośrednio zaimplementowane do Canvy, masz od razu bezpośrednio z poziomu Canvy dostęp do zdjęć właśnie z Pixabaya czy z Pexelsa i tu też możesz sobie klikać w tą wyszukiwarkę, tak, wpisać dowolny tekst jakiś, no, <clears throat> na przykład właśnie tam online i wtedy te zdjęcia z Pixabaya tutaj, które pod tą frazę są tam właśnie jako słowo kluczowe jest wpisane, otagowane, to tu Ci wyskoczą i tu masz mnóstwo naprawdę fantastycznych grafik, jak widzisz, bardzo, bardzo dużo, które możesz wykorzystać w swoich pracach. Ok, i teraz jak już zrobisz tą swoją, przygotujesz tą swoją pracę, tu pamiętaj, że zawsze możesz dać jej tytuł, bo tu wskakuje jakiś przykładowy tytuł taki tutaj z Twojej pracy gdzieś, który się pojawił, to Canva tu wrzuca, ale to możesz zawsze zmienić, jak tutaj klikniesz i po prostu później już tutaj masz tą strzałeczkę do pobrania tego zdjęcia i najlepiej to zdjęcie sobie pobrać na komputer, żebyś miał je u siebie, ale możesz też bezpośrednio opublikować je poprzez ten przycisk na Facebooku. No i ważna rzecz jeszcze jest taka, że jak zalogujesz się kolejny raz do swojej Canvy, to to wszystko, co zrobiłeś do tej pory, tutaj masz w swoich projektach. I zawsze możesz do tego wrócić i zawsze możesz dokonać tylko jakiejś drobnej korekty w tym, co już zrobiłeś i po prostu masz gotowy obrazek już bez całej tej pracy od samego początku, bo one są cały czas te projekty w wersji edytowalnej, tak? Więc tu jest też ta nasza ostatnia grafika, którą teraz zrobiliśmy i teraz jak ja na nią kliknę, minęło może tam powiedzmy już tydzień czy miesiąc i chciałbym znowu coś podobnego zrobić, to nie muszę od początku wtedy wszystko krok po kroku ustawiać, tylko mam już tą bazę i mogę na przykład tylko zmienić sobie tutaj ten nagłówek albo jedno ze zdjęć czy kolor tła i już mam gotową grafikę. Pobieram i sprawa załatwiona. Więc naprawdę zrobienie posta tutaj w Canvie jest bardzo łatwe, bardzo proste, nie wymaga specjalnych umiejętności, także zachęcam Cię do tego, żebyś rzeczywiście z tego jak najczęściej korzystał. Ok, to tyle w tym wideo. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam do następnego nagrania z wyzwania. Cześć!